Yeah. Była jedną z kukieł wystawianych na spektaklach. Żyła cicho każdym dniem, nie pławiła się w oklaskach. Nabierała dymu w płuca, bo czerpała z tego wieczność. Kto mógł wiedzieć, że ta wieczność znów wyparowała w sprzeczność. Teraz pędzi do stolicy, jeszcze nie wie, co ją czeka. Bo jak człowiek jest wirusem, to i rak znoi człowieka. Jak kwas wżera się w komórki i rozwala każdy organ. Dziś jest w ciele uwięziona, wczoraj była przecież wolna. Ona stała nad krawędzią, w oczach tliła się nadzieja. Jednym ruchem stała krople, które gasiły wspomnienia. Zapadała się wraz z ziemią, lecz nie potrafiła skoczyć. Lekarz patrzył na nią tkliwie, więc zamknęła łzawe oczy. Postawiła się wszystkiemu i postanowiła walczyć. Pokerową, twardą miną wyłożyła wszystkie karty, postawiła na wygraną. Przecież nigdy nie przegrałam. Stała z lekarskiego krzesła, lecz się w głębi duszy bała, ale trwała w tym amoku. Podnosiła się do szkoły, trochę lekcji, garść strzykawek i operacyjne stoły. Tak na zmianę się budziła, raz to w domu, raz w szpitalu. I zasypiać chciała błogo, a się kładła pełna żalu. I udało się jak zawsze, jestem nie do pokonania, tak myślała, ale krótko do drugiego rozpoznania. I po 5 latach siedzi znowu w tym samym szpitalu. Patrzy w ziemię, już nie płacze, nie ma w sobie grama żalu. Już nie boi się porażki, ani bólu, ani śmierci. Pomyślała, że to straszne, jak dziś kończą młodzi gniewni. Wpadła w furię, nie przypadkiem rozwalała wszystko wokół. Wyszeptała, że już nie chce i że marzy jej się spokój. Miała w ten czas przyjaciółkę, ponad wszystko tak myślała. Ale wraz z kolejnym piekłem ona też wyparowała. Ale na co jej ta przyjaźń, gdy są wokół inni przecież. I to dzięki nim naprawdę życie trwa o wiele lepiej. Powtarzała sobie ciągle, że wcale nie będzie prosto. Wieczorami, gdy już spali, przykładała stetoskop i słuchała, jak jej serce wciąż uderza mocno w życie. I pisała łzami duszy, że znów wygra, zobaczycie. Yeah.